Wiem, że rozważaliście wspólny start w tych wyborach z Pawłem Kukizem i jego ruchem. Czy coś więcej na ten temat może nam pan powiedzieć?
Tak było dokładnie. Ja pamiętam, kiedy Paweł miał jeszcze dwa procent. Zabiegał o spotkanie ze mną właśnie to wtedy, kiedy jeszcze byłem na fali e, rolniczych protestów e, i doszło do takich e, kilku spotkań. No, wydawało się, że jest to prawdziwy mąż stanu, prawdziwy patriota. E, Umówiliśmy się, że my poprzemy Pawła Kukiza w wyborach e, prezydenckich i tak też się stało. Umówiliśmy się również, że tym ruchem będziemy szli razem do wyborów, więc na jednym z kongresów, na którym jako jedyny kandydat na prezydenta Paweł Kukiz uczestniczył, gdzie, gdzie poparł nasze postulaty, więc my poparliśmy jego w wyborach. Natychmiast te słupki zaczęły rosnąć, bo wtedy część naszego elektoratu miało głosować na Magdalenę Ogórek, mając dosyć rządów i PiSu, i, i Platformy, więc na znak protestu e, mieliśmy właśnie poprzeć panią e, Magdalenę Ogórek. Okazało się, że wtedy, kiedy ona miała sześć siedem procent, Paweł miał dwa procent. Po przekazaniu tego poparcia w przeciągu kilku dni te słupki się odwróciły, Paweł otrzymał sześć siedem, ona spadła na dwa. Więc no, jakaś siła w tym jest. Okazało się, że po wyborach prezydenckich, kiedy praktycznie serce zostawiliśmy przy tych wyborach, bo pracowaliśmy bardzo ciężko w tej kampanii, okazało się, że Paweł odwrócił się całkowicie od tych wszystkich ruchów, nie tylko od nas, ale i od ruchu oburzonych, od tych wszystkich ruchów, które go wspierały, i poszedł w stronę Platformy Obywatelskiej. No to jest dla mnie niezrozumiałe całkowicie. No człowiek, który walczy z jednej strony z układem, prawda, z drugiej strony obsadza się ludźmi z drugiego garnituru Platformy, samorządowcy i tak dalej.
No właśnie, na czym polegało to pójście w stronę Platformy Obywatelskiej w konkretach?
Przyznam szczerze, że do dnia dzisiejszego się zastanawiamy. To jest oczywiście działania Grześka Schetyny, dlatego że oni razem, Paweł Kukiz i Grzegorz Schetyna razem studiowali, więc ta przyjaźń pozostała. Nawet sami Paweł mówił kiedyś o tym, że studiowali, no ale słuchaj, w tej chwili już te relacje są zupełnie inne i tak dalej, i tak dalej. No i Grzegorz Schetyna jako wytrawny gracz polityczny, jak zobaczył, że topnieją notowania Platformy Obywatelskiej, natychmiast uruchomił swoje siły i swoje rezerwy w postaci samorządowców, którzy mają za zadanie otoczyć Pawła Kukiza i te listy, które będą powstawały do parlamentu, mają się składać w większości z ludzi Platformy Obywatelskiej. Więc te straty, które Platforma poniesie ewentualnie w wyborach parlamentarnych, chcą sobie uzupełnić Pawłem Kukizem.
I to skutecznie w tej chwili robi. Oczywiście ja zapowiedziałem, że my zrobimy wszystko, na głowie staniemy, żeby za miesiąc, za dwa Paweł Kukiz będzie miał pięć procent poparcia, a nie dwadzieścia czy trzydzieści. Już w tej chwili te notowania topnieją, bo niedawno było dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden, dwadzieścia równe, wczoraj siedem, osiemnaście, dzisiaj już siedemnaście, więc te notowania cały czas topnieją, ponieważ kolejne te ruchy, które były przy nim, które go wspierały, przychodzą tutaj do nas, do naszego ruchu społecznego.
No właśnie, skoro jesteśmy przy tych kolejnych ruchach, które z Pawłem Kukizem próbowały wspólnie, wspólnie startować, prowadziły jakieś rozmowy, to widać, że jakby kolejne z nich, kolejne z tych rozmów kończą się fiaskiem. Na czym rzecz polega? Czy, czy, czy może nam pan tutaj trochę zdradzić z kuchni tych rozmów?
To znaczy,
Jak, jak to wyglądało?
trudno, trudno mi w tej chwili e, określić podejście Pawła w tym zakresie. E, nie, nie, Paweł po wyborach przestał odbierać telefon od nas, gdzie wcześniej bardzo często sam dzwonił do mnie, prosił o pomoc.
Czy rozmawialiście z samym Pawłem Kukizem, czy z jego ludźmi?
E, później okazało się, że, że nie wiem, co się dzieje, nie odbiera telefonu, w tej chwili już ten telefon całkowicie wyłączył.
Co się z nim dzieje w ogóle wiadomo?
Ja rozumiem, że, bo ja też nie jestem w stanie odebrać od wszystkich telefonów, ale od liderów, z którymi współpracuję, no to chyba jest obowiązek, prawda? No niestety, ani ode mnie, ani od Piotra Rybaka, od nikogo ty, ty, tych telefonów nie odbiera. Teraz wyłączył ten telefon, który mieliśmy całkowicie, więc ja już w środkach masowego przekazu zapowiedziałem, że wykreślam ten telefon, nigdy do Pawła Kukiza dzwonił nie będę, no chyba że się nawróci, przyjdzie, przeprosi. Ja tylko nawiązuję, znaczy wezwałem Pawła do tego, żeby przeprosił ten elektorat, tych ludzi, którzy mu zaufali, za to, że ich oszukał. Czy to zrobi, czy nie, ja tego nie wiem, natomiast uważam, że może mnie nie, ale tym ludziom szacunek się należy i powinien ich przeprosić. Jest to maczenie, gdzieś tam słyszymy w kuluarach, no, że on teraz no, się wstydzi, no bo Izdebski to jest kojarzony z Samoobroną, że kojarzony z Andrzejem Lepperem i tak dalej. No przepraszam bardzo, no wstydzić się kogoś, kto jest kojarzony z jednym z największych patriotów trzeciej Rzeczypospolitej Polskiej, no to ja na przykład jestem dumny z tego, tym bardziej, że Paweł jeszcze nie tak dawno przyjeżdżał i mówi, słuchaj, mamy wspólny program, mamy wspólny temat, dlatego że moim idolem był Andrzej Lepper. Więc ten program jest prawie identyczny. Andrzej Lepper był zwolennikiem Jowów, więc akurat jest nam po drodze. Ja mówię, Andrzej Lepper nie był zwolennikiem Jowów, Andrzej Lepper był zwolennikiem zmiany ordynacji wyborczej. I ja też poparłem Jowy, ale w tym sensie, żeby dokonać zmiany ordynacji wyborczej, a nie wprowadzać Jowy w takim wydaniu, jakie są na przykład w przypadku Senatu, bo gdybyśmy dzisiaj prowadzili Jowy, to ruch Kukiza wprowadziłby tylko jednego parlamentarzystę. Ten parlamentarzysta by się nazywał Paweł Kukiz.
Dobrze, zanim przejdziemy do Jowów, bo chętnie o tym porozmawiamy, to jeszcze trochę na temat tych rozmów, które nie wiem, czy one się w ogóle odbyły, czy nie, no bo rozumiem, że Paweł Kukiz nie odbiera telefonu, przestał odbierać telefon po wyborach, natomiast czy ktoś z jego, nazwijmy to ugrupowania, chociaż trudno powiedzieć właściwie, kto tam jest, kto tam jest kim w tym ugrupowaniu, czy ktoś się z wami kontaktował, czy wy się z kim kontaktowaliście, czy te rozmowy w ogóle jakoś trwały?
Nie ma tam żadnego ugrupowania. E, e, ileś tam, tak, ileś tam osób. Skontaktowaliśmy się z panem Sanockim, Januszem, który tam twierdzi, że jest jego prawą ręką, a prawda, i, i przygotowujemy tam różne rzeczy, który stwierdził, chociaż utrzymywał na początku, że idziemy razem ze wspólnych list, tylko wytwórzcie komitet swój, my swój, później razem pójdziemy z jednych list. No w pewnym momencie przyjechał na ostatnią naszą konwencję, no i przyznał się, że jest decyzja Pawła, że jednak z nami nie idzie, że, że, że mu nie po drodze i tak dalej, ale mówi, twórzcie e, ten ruch, my będziemy was wspierać, my będziemy wam pomagać i tak dalej, i tak dalej, żeby się nawzajem nie krytykować.
Czyli tu nie było nawet postawienia jakichś warunków, tylko powiedzieli w ogóle nie, dziękujemy, nie, nie chcemy z wami, tak?
Nie, nie, absolutnie, absolutnie, dziękujemy, absolutnie nie chcemy. E, szkoda tylko ja ubolewam nad tym, że nie miał odwagi, żeby zadzwonić do mnie, spotkać się, słuchaj, e, stary, no zmieniło się, sytuacja się zmieniła, nie po drodze nam i tak dalej, więc przyjąłbym to na klatę, jak to się mówi, i, i nie byłoby większego problemu, natomiast takie ukrywanie się to dla mnie e, to nie jest w przypadku prawdziwego przywódcy, tylko to jest takie dla mnie tchórzostwo, gdzie, gdzie chowa się za plecami e, polityków Platformy Obywatelskiej. Rozumiem, że doświadczenia politycznego nie ma absolutnie żadnego, więc e, będą nim manipulować, ubolewam nad tym. E, Wzywam go do tego, żeby przyszedł po rozum do głowy i powrócił, bo, bo źle skończy. No ale to jest jego sprawa. Ja nie jestem niańką Pawła Kukiza i, i nie będę go, prawda, prowadził jak, jak małego dziecka.
No tak.
Nie pasuje, trudno.
Żeby zatem zamknąć ten temat, yy, czy kwestia współpracy z Pawłem Kukizem yy, i jego ugrupowaniem jest już z waszego punktu widzenia tematem zamkniętym, czy jakieś tam uchylone drzwi jeszcze pozostały?
Z, nasze, z, na, z, na, z naszej strony nigdy furtka się nie zamknęła, dlatego że tak na dobrą sprawę Paweł się nie odezwał jeszcze, więc to, co mówił jego zastępcy i jacyś tam współpracownikiem, to, współpracownicy to jedno, co myśli Paweł to drugie. Ja myślę, że jedna z tych hipotez jest taka, że on po prostu, będąc nieświadomy i nie mając pojęcia o polityce, jest wprowadzany w błąd. Jeżeli tak jest, to ja mam nadzieję, że w pewnym momencie się zorientuje, że ktoś go próbuje wyrolować, że idzie nie w złym kierunku i że on do nas wróci. Wtedy na pewno, na pewno otworzymy się na, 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 na Pawła. Ale póki co no, nie daje znaków życia, można powiedzieć, bo w mediach się rzadko ukazuje, nie komentuje tego, co my mówimy, pewnie się wstydzi, e, że, że postąpił tak, a nie inaczej, bo nawet się nie ustosunkował ani do mojej wypowiedzi, ani do Piotra Rybaka, e, więc no, trudno tutaj mówić o tym, co akurat zamierza dalej zrobić Paweł. Zasada, założenia są jedne, no, żeby stworzyć takie listy, żeby Paweł był otoczony ludźmi właśnie Platformy, żeby po prostu uzupełnić sobie te braki. A w najgorszym przypadku też jest taka hipoteza, która stawia na to, że Paweł zostanie sam, powiedzmy piętnastego września, gdzie już wszyscy będą wiedzieli, że nawet jeżeli miał sto procent poparcia, to nie jest w stanie stworzyć list do wyborów parlamentarnych. Więc dlatego my się przygotowujemy już teraz, żeby być w gotowości, że tak powiem, bojowej. Natomiast jak to będzie wyglądało, zobaczymy.